Siemaneczko, z tej strony mendi, a w dzisiejszym odcinku jesteśmy na jailbreaku i dobrze wam chciałem powiedzieć o hakerach w Robloxie. Jak dobrze wiecie, teraz o tych hakerach jest wszędzie głośno, każdy o tym mówi, żebyście w to nie wierzyli, ponieważ jest to tylko wymysł jakichś osób z TikToka. I drodzy widzowie, jak chcecie więcej, pamiętajcie, zostawcie subskrypcję, lajkacza i dzwoneczka. I pomyślałem, że robimy armię, ale jeśli chcecie też wiedzieć, to sub, like i dzwoneczek. Dobra, drodzy widzowie, jak dobrze wiecie, na TikToku już nagrywałem o tym, była akcja, że niby bunbuny atakują i w sumie to nie były żadni cheaterzy, była to grupa ludzi zorganizowanych z TikToka, yy, która po prostu ubierała się na różowo i chodziła po serwerach i pisała bun bun, bun bun i ten, i pisała takie coś, bun bun. I to była zmasowana grupa osób piszących bun bun. Ej, muszę uciekać. Ucieknę? O, to, to. Nie, on mnie zaresztuje, szybko. Udało się, dobra. No i była zorganizowana grupa osób, bunbuny, i oni sobie po prostu zaplanowali, że w sobotę każdy wchodzi na każdą grę i pisze bun bun. No i w sumie powiedzmy tak, drodzy widzowie, a co byście powiedzieli, jak my zakładamy własną armię i jesteśmy anti-cheaterzy, czyli przeciwko cheaterom i w sumie nie będziemy spamować nigdzie wchodzić na grę, ale każdy, kto będzie anti-cheatem, zaraz wam pokażę, będzie się... Będziemy robić specjalną rzecz, jeżeli ktoś będzie chciał być przeciw cheaterom, hakerom, żeby nie tracić już więcej konta, zrobimy taki protest, <laughs> też się przebierzemy, będzie śmiesznie na Robloxie, chociaż ciekawie, każdy będzie się zastanawiał, o co chodzi, a Mendi robi, yy, nazwiemy to czerwony protest, <laughs> ponieważ zaraz wam powiem, żeby nie bać się hakerów, jak dobrze wiecie, bonbony były różowe i były nubkami. My nie będziemy nubkami, dlatego że jesteśmy anti-cheaterzy i nie będziemy się musieli gdzieś chować ze naszymi skinami. Ale każdy, kto chce uczestniczyć, zróbmy tak przez przynajmniej trzy dni. Strajk przeciw cheaterom, koniec cheaterów na Robloxie. I każdy wchodzi na katalog w Robloxie, wchodzicie sobie na Robloxa. Wchodzicie na Robloxa, bierzecie awatar i wpisacie, dajecie tu body, skin tone i dajecie tutaj advance i kto chce brać w tym udział, <laughs> to zrobimy tak, zobaczymy, ile osób będzie dzisiaj na live'ie. Ciekawe, czy osoby jakieś na live'ie będą, więc zostawcie teraz lajkacza i napiszcie w komentarzu, yy, czy lubicie cheaterów, czy nie lubicie cheaterów. Napiszcie w komentarzu teraz, czy lubicie cheaterów, czy nie lubicie. Ja ich bardzo nie lubię, bo mi przeszkadzają w live'ach, nieraz psują zabawę, więc cheaterzy są ble, ja ich nie lubię, yy, dlatego ja w strajk protestu <laughs> będziemy robili anti-cheat, <laughs> czyli un un. <laughs> No, ja się ubieram na czerwono. Świątecznie też. Będzie mi pasowało do koszulki z mojej grupy.
O, weźmiemy. O, jako policjant będę. O, ja jestem czerwony i ja tak będę strajkował. Byli ci różowi, ja jestem czerwony, żeby pokazać, że jestem lepszy. O, i tę misję trzeba będzie powykonywać niedługo. <laughs> A cztery kryminal, e, w ogóle powiem wam, drodzy widzowie, patrzcie, już mam czwarty level, niedługo piąty, a już niedługo będzie dziesiąty. Dzisiaj na live o dziewiętnastej trzydzieści będziemy tam to robić. Więc drodzy widzowie, ja teraz jako czerwony, tutaj kolega, yy, strajkuję, żeby było mniej cheaterów. I koniec masowanych ataków z TikToka. Zobaczymy, może nagram też jakiegoś TikToka i powiem, że kończymy <laughs> yy, trzy dni na czerwono. Ko- kon- kończymy yy, cheaterów. Oni się zbierają, to my też się zbieramy. <laughs> Tu z TikToka. To bardziej musimy nie koniec cheaterów, tylko koniec TikToka. Pokażmy, że YouTube jest silniejszy i TikTok różowy nie będzie, <laughs> niech będzie różowy. My będziemy czerwoni. W ogóle mogę obrabować tutaj coś? Zobaczmy, w ogóle, bo teraz update tu był duży, ja bym coś tu, tu się obrabować coś tu. Tu bym chciał obrabować. Kto mnie wyjmł? No widzicie, znowu cheater. No, patrzcie. To jest najgorsze, że o, wejdzie taki se cheater. No nie, czemu? I zobaczcie, nic nie da rady zrobić, bo se cheater gra. Hmm. I dlatego tak będziemy na czerwono, żeby strajkować przeciw cheaterom. Ja cheaterów nie lubię. I znowu jest jakiś cheater na tym i masakra zła totalna. No, nie lubicie cheaterów, co? Nie lubimy cheaterów. E, tu jest samochód jakiś. E, ale... Ej, no kurczę! Czemu to auto ma jechać? Jedź! Wiesz, gdzie masz jechać, czy nie wiesz, gdzie masz jechać? No, nie wiesz, gdzie ma jechać. Chodź. Facet. Dobra. Najgorzej to nie ma nitro. Dobra, mamy ile? Minutę osiem! Minuta osiem! Lecimy, lecimy z tym rabunkiem. Kurczę. Dobra, lecimy. Najgorsze, że oni nie umieją tego robić, rabunku. Najgorsze, że wleciałem pewnie do wody i stąd teraz nie wyjadę. Ajajaj. Albo tu. No nie, dobra, muszę to zrobić naokoło. Mam czterdzieści sekund, proszę, nie chcę, żeby to wybuchło. Musimy tam dojechać, szybciutko. Bo oni nie umieją, no to stało, to, to ma zawsze dwie coś minuty. Dobra, lecimy. O nie, nie! Dobra. Dlatego cheater mi nie straszny, nawet już widzowie wiedzą. No nie! No kurczę, to jednak ty jesteś mi straszny. Ja chciałem to jak najszybciej doprowadzić, żeby to nie wybuchło.
Kolejny, no nie, no i przez tego, abym dojechał pewnie. Dojechałby. Kolejny, no nie! Czemu ci ludzie nie umieją jeździć w żaden sposób? Kolejna osoba. Przecież co ci to dało, że ty, jak ty tak tego nie możesz obrabować? Oni nie umieją tego rabunku robić. Widzowie, nie, gracze nie umieją robić tego rabunku. Ten rabunek i widzę, że za ciężki. Tu trzeba trochę jak umieć. Napiszcie, czy umiecie robić ten rabunek. Czemu? Czemu wy nie umiecie tego rabunku robić? To jest tak prosty rabunek. Po prostu trzeba dojechać do miejsca. A ten mi wjeżdża na czołówkę. No nie, no najgorzej. Najgorzej, no jak ja mam tutaj z wami grać, to nie umiem, nie no. A byłby rabuneczek zaliczony. Zobaczyliby, kasy by było. Ale musiał, no jedzie, jedzie, patrzcie, jedzie, jedzie, zaraz ominąć to nie, je, na czołóweczkę. No kurczę, pieczone. No teraz to co? Teraz to nie jedzie. <laughs> Teraz to nie jedzie, już nie będzie jechało, dwadzieścia pięć. No, ja już wam tego nie zrobię, bo ja zaraz kończę. <laughs> No ale to jest w ogóle jedyny rabunek, który może zrobić policja i to mi się mega podoba. Jedyny rabuneczek, który robi policja i mega mnie to cieszy, bo ten. I w ogóle cali na czerwono, pamiętajcie, robimy strajk przeciw w ogóle pasuje mi to do koszuleczki z mojej grupy. Ekipa Mendiego, jeżeli ktoś ma taką koszuleczkę, normalnie może kupić sobie ekipa M, jak my jesteśmy czerwoni. Co ty chcesz zrobić? No chodź, no chodź, no co mam ci chodź, jak tu nic nie ma. I nie będzie, bo nie umiecie przechodzić. <laughs> Dobra, bierę to i uciekam od nich. I wy, drodzy widzowie, yy, pilnujcie swoje konta. Nie podawajcie nikomu nigdy hasła. Nie wolno podawać hasła, nie wolno podawać nigdy swojemu swojego konta, a zdarzyło się już kil-, w sumie kilka razy, że dostałem kogoś hasło na maila. Nie robić takiego czegoś, nie wysyłać mi swoich haseł na maila. Naprawdę, nie wysyłajcie mi swoich haseł na maila, bo to się będzie źle kończyć. Znaczy u mnie nie, ale jak komuś wyślecie, to się może źle skończyć. Albo pomylicie maila. Więc nie wysyłać nigdy haseł żadnych na maile, żadne. Dobra, lecimy popły-, pojeździć po wodzie. Tu, tu, tu. O, <laughs> i jeździmy po wodzie. To mi się podoba, więc drodzy widzowie. Yy, dziękuję za oglądanie, pamiętajcie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, dzwoneczkujcie, nie podawajcie nigdy swojego hasła, uważajcie na swoje hasło. Yy, nie dajcie się oskamować, zhakować i inne takie. No, to będziecie długo szy-, żyli i szczęśliwie w Robloxie, więc na razie trzymajcie się do kolejnego odcinka.